Cześć, przedstawimy sobie teraz liczbę zespoloną, którą mamy podaną w postaci wykładniczej, a przedstawimy ją w algebraicznej. I co robimy na początek? Przekształcamy na postać trygonometryczną. Macie wzory na górze w żółtej ramce, czyli tak, piszemy pierwiastek z sześciu, to jest nasz moduł z, i teraz w nawiasie kosinus pi trzecich dodać i sinus pi trzecich. I teraz będziemy przekształcać na postać algebraiczną, czyli mamy moduł z, na razie przepisujemy i podstawiamy wartości. Kosinus pi trzecich, czyli kosinus sześćdziesięciu, to się równa jedna druga. I dodać i sinus pi trzecich, czyli pierwiastek z trzech przez dwa. I teraz wymnażamy przez moduł z, czyli mamy pierwiastek z sześciu przez dwa, dodać i pierwiastek z osiemnastu przez dwa i pierwiastek z osiemnastu możemy sobie jeszcze uprościć troszeczkę, czyli mamy pierwiastek z sześciu przez dwa, dodać, tutaj mamy dziewięć razy dwa pod tym pierwiastkiem, czyli spierwiastkujemy trójkę, a mamy trzy pierwiastki z dwóch i dzielone przez dwa.